Nic nie istnieje dla siebie. Szklanka nie istnieje po to, żeby być szklanką, lecz po to, żeby można było z niej pić. Stół nie istnieje po to, żeby po prostu być stołem, lecz aby glok kłaść na nim przedmioty. Tak samo życie nie istnieje dla samego życia, lecz dla wyższego celu. Koran mówi tak. Czy sądziliście, że stworzyliśmy was bez celu i że nie zostaniecie do nas sprowadzeni? Al-Mu'minun sto piętnaście. Nie stworzyłem dżinów i ludzi jak tylko po to, aby mnie czcili. As-Zariyat pięćdziesiąt sześć. A więc celem życia jest służba Bogu i przygotowanie do życia wiecznego. Jeśli człowiek żyje tylko po to, by żyć, śmierć wszystko przekreśla. Ale jeśli żyje dla Boga, śmierć staje się bramą do wieczności. Prorok, pokój z nim, powiedział: świat jest polem uprawnym dla życia przyszłego. To znaczy świat nie jest miejscem, w którym żyje się dla świata, lecz miejscem przygotowania do wieczności. Bediüzzaman mówi: przemijające działanie, jeśli zostanie wykonane z intencją dla Boga, staje się wieczne. Na przykład jedzenie, jeśli spożywane jest z wdzięcznością, staje się aktem czci. Wniosek jest taki. Żyć dla samego siebie jest bezsensowne, żyć dla świata jest nielogiczne, ale żyć dla Boga i dla wieczności jest zarówno logiczne, jak i nieskończenie zyskowne. Kiedy człowiek żyje dla Boga, każda chwila jego życia nabiera wartości.